Twoje skiny ci się nie podobają i koledzy się z ciebie śmieją? Wbijaj szybko na Pirate Swap, wymień swoje aktualne skiny lub z kodem LIN dostań trzydzieści pięć procent na zakup nowej kosy, rękawiczek czy skinów. Serdecznie zapraszam. No siemaneczko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Casehuga. Dzisiaj robimy kolejny rozjazd tutaj na Casehugu i proficik. Taki, taki mam zamysł dzisiejszego odcinka. No i standardowo widzę, jeżeli chcesz korzystać z moich giveawayów, no i oczywiście chcesz mnie wesprzeć i dostać darmowy bonusik, kod LIN. dwadzieścia procent wpłaty, cztery, cztery darmowe złotóweczki totalnie za frikolca na start dla Ciebie widzu. No i oczywiście, jeżeli Ciebie jeszcze tutaj na kanale nie ma, to zostaw suba, zostaw łapkę i zostaw oczywiście komentarzyk pod tym filmem, jakikolwiek. Eee, I będziesz miał szansę codziennie do zgarnięcia oczywiście skinka za piętnaście złotych, ale żeby zgarniać codziennie, to musisz codziennie zostawić łapeczkę pod każdym filmem, komentarz, no i oczywiście mieć suba na kanale. Skinki po dziesiątym będę wysyłał, no i co widzowie, jeżeli gracie sobie oczywiście na Casehugu, macie tutaj darmowe free case'y, polecam sobie tutaj wchodzić codziennie w zakładeczkę, no i oczywiście jeżeli macie u mnie suba i mnie oglądacie, no to codziennie macie dwa filmy, więc oprócz tego, że zgarniecie sobie skiny u mnie na kanale, to jeszcze możecie sobie tutaj e, czasami jakieś darmowe skinki e, zgarnąć na Casehugu. No i oczywiście ja wam zawsze tym przypominam. Zapraszam was również też na Discorda, tam też cotygodniowe giveawayki. No i dobra, no robimy tutaj po prostu dzisiaj rozjazd, dwadzieścia dwa koła dzisiaj jest. E, coś sobie tam ostatnio wypłaciłem, jakieś dwie koski. Bajoneta zwykłego i wanilię tak zwaną i, i, i gucika Dopplerka. Taka, taka do inwentory. Ja ogólnie kos nie lubię mieć w inwentory, bo one szybko, szybko uciekają z inwentory zawsze. Dobra, coś takiego sobie żeśmy tutaj przyklikali. Budżet, budżet dzisiaj jest optymalny. Znaczy bardzo dobry, nie oszukujmy się, budżet jest wysoki, naprawdę budżet jest wysoki. Eee, I co? Dzisiaj myślałem tylko, że dzisiaj skrzynki youtuberów będą. Tylko, tylko i wyłącznie skrzynki youtuberów. Więc wjeżdżamy sobie w trzy nitrusie mm, i resztę trzeba na Jokerze otwierać. Kajerkę. To chyba hiszpańska youtuberka jest, tyle co kojarzę. I samo iks dwa. Znaczy V trzy, ale iks dwa sztuki. Aslan Joker, tego nie widziałem, trzy sztuki. E, I dorzucę sobie do tej bitki i samu V dwa dwa razy. I co tu jeszcze można dokleić? Dobra, te pompa teamowe wrzucę. No i nitro. sześćdziesiąt pięć wychodzi. Na trybie Borrow oczywiście. Tryb Borrow jest genialny, wtedy sobie tutaj zmniejszamy kwotę i można sobie kręcić za dychę równo, co? Za dyszku, za dyszku. dwa na dwa. Ile tu jest skrzynek w ogóle? Potero idziemy grać szesnaście. No dobra, no taka rozsądna, rozsądna bitka. Za połowę, jak nie odda, jak to, jak przegramy tą bitkę, widzowie. Jak przegramy tą bitkę, chociaż nawet, nawet, nawet takiej opcji nie zakładam, to robię bitkę jeden na jeden na jeden. A po prostu trzech graczy, nie? I ja ją po prostu recreatuję. Tą samą. O, ale pies się jeszcze tam slitował. Poczekajcie, zamknę okno, bo nie da rady.
A, już wiem. Już wiem, widzowie, co się wydarzyło. Już wiem, co się wydarzyło. A, on, o, o, widzę, co się tu wydarzyło. On bardzo nie lubi jednego psa. Mój, mój owczarek bardzo nie lubi takiego wyżła jednego, biegającego po osiedlu. No tak, tak mała tolerancja ma do niego. A sąsiedzi go wypuszczają i on sobie biega po osiedlu. To już nie ujmując w ogóle. No i chodzi obok dosłownie działki i, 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 i lekki przypał, bo mnie to strasznie irytuje. Psa jeszcze bardziej, jak było słychać. No ale no, nic nie poradzisz. trzydzieści razy można mówić. You know. You know, ale chyba każdy ma tak w życiu jakiegoś sąsiada takiego. Czemu ta bitka? Bo ja powiedziałem, że jak my ją przegramy, nie? Ale ona nawet nie odda. W chwilowym momencie my z tej bitki... A nie, dobra, bo tu nitro jest na końcu. Dobra, Karambit Slaughter. Dobra, to, to chwilowo oddaję już. Ale to będzie minimalny profit. Ten mak jest za czwór... Dobra, to nie zmieni. No dobra, nie no, w sumie nie taki minimalny. To nie no, ta bitka była za dziewięć. Za, dziew... za dziewięć chyba, tak? Za dziewięć tysięcy pięćset. Dobra, no to na ryzyko, jakie podjęliśmy... Nie, to nie była gra warta świeczki. Trzech graczy odpalamy. Dobra, ale tryb borrow osiemdziesiąt. Nie no, nie wstać nas? Dobra, osiemdziesiąt jeden, dwanaście trzysta. All in. No, dobra, tamta wygrana, jak coś będzie połowa. Jeszcze jak coś mam za odbiór, za level dużo, dużo nagród, więc jak coś na kolejne odcineczki na spokojnie będzie. E, więc jest gituwa, jest gituwa. Ale ja nawet, widzowie, nie zakładam, że my tą bitkę przegramy. To jest jeden na jeden na jeden, to my im tutaj w pierdziel spuszczamy tym botom. Picie mi się skończyło. O, trochę przypał. No ja wupki takie kolorowe. No kolorowa skrzynka, no dziewczyny tutaj to fejdy same widzę, że tu są. Jakieś kolorowe bronie. Ale dosłownie kolorowe, że różowe dodali. No i karam... <laughs> Nie, no to jest żart. Tu karambit fade, tu karambit fade przeleciał. P dziewięćdziesiąt. W ogóle to jest Isamu V trzy, ona kosztuje dwanaście koła, teraz dopiero to zobaczyłem. I nie dała. Zmieniam zdanie, dała. E, I w tym momencie możemy ogólnie wyłączyć tą bitkę z tych względów, że tu może być maksymalnie trzydzieści, to jest sześćdziesiąt dwa, tu jest, to jest łącznie dziewięćdziesiąt i nit... Zmieniam zdanie, jeszcze nie możemy wyłączyć. Jest nitro na końcu z White Lotusem. A jakby ten White Lotus... Nie no, ale my musimy coś do tego nitro dostać jeszcze. Bo no chwilowo... Ja pierdolę, ale tragiczna bitwa Underdog jakby to oddał. Ten nitro teraz za sto dwadzieścia trzy koła nadal nie daje nam wygranej. No teraz musiałoby nam coś paść. No to już jest G G. Dostanę tego White Lotusa. Ja daję gwarancję, że w tym momencie mi wypada White Lotus, żeby... No dobra, może nie White Lotus. Dobrze, dobrze, bo jakbym dostał tego White Lotusa, to bym się chyba jeszcze bardziej stiltował. Dobra, nie można wyjść, widzowie, z odcinka na minus. Widzowie, jeszcze mi mówicie, że ja krótkie odcinki nagrywam. Pyk! Tutaj jeszcze można odebrać sobie nagrodę za levelek. Mm, dobra, skinka za... Za dychę? Za dyszku? Za dyszku? Ale to tak za darmo? Jak za darmo, to biorę, to uczciwa cena. Dobra, wchodzimy sobie tutaj, moje bitwy. Tutaj, halo, moje bitwy, zobacz bitwę.
I tak. Utwórz podobną bitwę Borrow. Nie, to nie chciałem tego. Co tu się wydarzyło? Czekajcie. To nie była ta bitka, którą... A, bo to była najlepsza bitka. Dobra. To ja chcę tą bitkę. To była ta bitka, nie? I dobra. Otworzymy ją jeszcze raz. Nie ma co, no nie ma co, no. Kurczę, jeden, jeden raz nie oddało. Było gorzej. Teraz będzie lepiej. Przypominam ogólnie, że jeszcze jeden filmik dzisiaj będzie drugi. Na kanale. Pojawi się. Pojawi się i tam są zawsze wyniki giveawayów. Czyli jeżeli... No ja zawsze dodaję dwa filmy i zawsze wyniki są w tym wieczornym. Czyli załóżmy z tego, z tego tutaj odcinka giveaway wyniki są wieczorem i z wczorajszego wieczornego również są w dzisiejszym wieczornym odcinku. I tak jest codziennie. Karambit. Dobrze, że ten karambit, osiemnastka. Kajerka, w ogóle ta kajerka taka, taka, taka luźna ta skrzyneczka. Za dwu, znaczy za dwójkę, ona dwieście złotych kosztuje w tej bitwie. czterysta, bo to borrow osiemdziesiąt jeden procent. No, no na tym borrow mode całkiem, całkiem spoczko jest. Jakby sobie dorzucić. Karambit Fade, dwadzieścia cztery. Super. To ogólnie by było pięć koła, tak? Jest na rozkład. No! O, Nighty poleciały, tylko że szkoda, że tutaj. Te Nighty to też nie jest zły drop z tej skrzynki. Okej, Rubiak, to nie jest duża przewaga. Znaczy, zależy jak na to patrzeć. Z perspektywy do tej przewagi, co była, co była w poprzedniej bitwie, to nie jest duża przewaga. Ogólnikowo dość spora. W ogóle ta skrzynka też jest fajna. Podobna strasznie do tej kajerki, bo też tutaj ta za dwójkę jest teoretycznie. Ta jest za trójkę, ale też jest drop trochę lepszy. Dobra, niech to pyknie. No daj takiego hola po lewej stronie, żebym ja jeszcze miał nadzieję w tym, w tym odcinku. Bo to bejtuje. To bejtuje, to bejtuje. White Lotus na końcu, White Lotus na końcu. Ja już rozkładam się na siedzeniu. W ogóle fajne dzisiaj oświetlenie zrobiłem. Ale te lampki dają tutaj na ścianę. Ale fajniutko dzisiaj. Ja na fioletowo. Ty już na fioletowo. Nie no, jeszcze gdyby tutaj było... On w sumie jest fioletowo. W stronie też jest fioletowo, a powinno być zielono. Może po prostu ja zły patent zrobiłem, następny trzeba zrobić, kliknąć. Patrzcie, patrzcie, trzeba tak będzie zrobić. Nie no, zgubiłem pilota. Patrzcie, tak. I wtedy będzie siadać. Tak robimy w kolejnym odcinku. Widzimy się już czy dzisiaj. Strzałencja.